Realbud testuje. Odcinek drugi. Tym razem postanowiliśmy sprawdzić, jak polistyren zachowuje się pod wpływem wody. Zdecydowaliśmy się przetestować styropian ekspandowany, czyli styropian zwykły, oraz X P S, czyli polistyren ekstrudowany. Podstawową różnicą między styropianem a X P S-em jest metoda wykonania materiału. Styropian to polistyren, który trafia do spieniacza, tworzącego z niego małe kulki, a następnie do prasy zbijającej je w płyty. Produkcja płyt X P S polega zaś na umieszczeniu płynnego polistyrenu w dużych formach, dzięki czemu nie jest on tworzony ze sprasowanych kulek, ale tworzy całość i nie powinien przyjmować do swej struktury wody. Czy tak jest w rzeczywistości? Zaraz się przekonamy. Nasza próba będzie bardzo odważna. Nie odpowiada ona może naturalnym warunkom, ale ukaże, czym różni się struktura styropianu od X P S-a. Postanowiliśmy nastrzyknąć płyty materiałów zabarwioną na niebiesko wodą. Dla wygody wycięliśmy mniejsze elementy z całych płyt przy pomocy noża do wełny i styropianu. Na początek zwykły styropian. Jak widać, przyjmuje on płyn, którego niewielka część wycieka z miejsca nakłucia. Co najciekawsze, po chwili płyta stała się mokra z boku. Oznacza to, że przestrzenie między polistyrenowymi kulkami pozwoliły wodzie przeniknąć przez materiał. Czas na płytę X P S. Tym razem woda nie wnika do materiału. Praktycznie cały wstrzykiwany płyn wylewa się z otworu, przez który płyta jest nastrzykiwana. Test wyraźnie pokazuje, że zwykły styropian poprzez swoją strukturę może przepuścić wodę. X P S nie przyjął jej wcale. Czyni go to zdecydowanym zwycięzcą testu. Spełnia swoje zadanie w stu procentach i uzyskuje certyfikat realbud poleca. Ta informacja jest bardzo ważna przy wyborze materiału termoizolacyjnego fundamentów czy ścian stykających się z gruntem. Najlepszy wynik osiągnął polistyren X P S. Styropian nie zahamował wody w zadowalającym stopniu. Styropian zwykły, wodoodporny i X P S znajdą Państwo w naszych sklepach stacjonarnych oraz na w w w kropka realbud kropka com. Zapraszamy do zakupów.